Cześć, z tej strony Piotr,
A z tej strony Michał.
a my dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszym albumie grupy Fleshworld zatytułowanej
The Essence Has Changed.
But the Details Remain.
Od czego zaczniemy?
Może przypomnienia, <laughs> że to nie jest recenzja, to jest dyskusja i sobie tutaj rozmawiamy.
I jak będziecie mieć przy filmie napis nie recenzja, to was pozwiemy.
Mhm.
Mhm. Y Fleshworld na jakiś czas zniknął, prawda?
Mhm.
Trochę z mapy koncertowej, wydawniczej. Nie było co prawda mowy o żadnym rozpadzie, żadnych poważnych zawieszeniach projektu, ale no jakoś tak sprawy życiowe się potoczyły, że ciszej się o chłopakach zrobiło.
Mhm. W międzyczasie zmienił się skład.
No właśnie i wydaje mi się, że to jest dobry punkt wyjścia dla, dla dyskusji o tym, czy rzeczywiście esencja, esencja się zmieniła i jeśli zostały detale, to jakie.
Mhm.
Może przedstawmy w ogóle, <laughs> czym jest Fleshworld, bo nie jest taki super znany band.
Grupa z Krakowa, grająca kiedyś, co gra teraz, to się teraz przekonamy. Post-hardcore nagrała między innymi album Like We're All Equal Again, kilka splitów i teraz drugi długogrający album.
Dopiero drugi, właśnie.
Hmm.
I to jest bardzo ciekawe, wydaje mi się, jeśli chodzi o przyjrzenie się ich karierze, że w przypadku zespołów, które na przykład wracają po latach, które wyrobiły sobie jakiś określony styl, mniej więcej wiemy, czego się spodziewać, tak jak te paradoksy wszystkie, Possessed i tak, wiadomo o co chodzi.
Wiadomo.
Z drugiej strony zespół, który aktywnie działa i konsekwentnie wydaje kolejne płyty utrzymane w mniej więcej tym samym stylu, no też mniej więcej widzimy, jak się toczy ich kariera, w którym kierunku muzycznym idą, a tutaj mamy taki właśnie dosyć ciekawy przykład, gdy zespół tak naprawdę jeszcze no, na wczesnym etapie swojej drogi twórczej robi sobie tą przerwę i te kilka lat nawet mogło się tutaj okazać bardzo, bardzo ważne.
Mhm. No te kilka lat to jest nagły rozwój, nagłe zmiany właśnie w scenie post-hardkorowej, hardkorowej, to co się dzieje ostatnio, chociażby to co widzimy z, na, na rodzimej scenie z zespołami takimi jak, jak Dom Zły, jak The Lowest, chociaż to już trochę nieco inny, inny styl, ale właśnie dzieje się trochę, jeśli chodzi o dołączenie gatunków, o to, jak ten gatunek się zmienia, w którą stronę dąży, chyba nie do końca jeszcze wie i to jest bardzo ekscytujące w tym. A w którą stronę podążył Fleshworld z nowym albumem?
Trochę, wydaje mi się, można tutaj wyprowadzić paralele do tego, co się dzieje na scenie tak krajowej, jak i międzynarodowej, bo coraz popularniejsze staje się połączenie właśnie post-hardcore'u z black metalem, This Gift is a Curse, Celeste, Hexis.
Mhm.
Składy nagle okazało się, że można grać muzykę cięższą jeszcze niż i jeszcze bardziej wkurwioną niż black metal.
A wciąż mającą ten pierwiastek bardzo emocjonalny, postmetalowy właśnie, post-hardkorowy.
I ziejącą, tak, i ziejącą złem. I tutaj trochę słychać to na tej płycie, że rzeczywiście mm, te wpływy black metalu są, zwłaszcza powiedziałbym ze szkoły francuskiej.
Mhm. Szwajcarskiej.
Ale jest dużo innych rzeczy też.
Chyba pozostał z tych detali, to pozostał post przede wszystkim.
Mhm.
Niekoniecznie post-hardcore, ale po prostu post. Są tutaj elementy post-black metalowe, post-metalowe, post-hardkorowe też wciąż, ale w nieco innym e, tego słowa znaczeniu. Z kolei to, co się zmieniło, to to, na co zostały położone akcenty na dobrą sprawę.
Okej, no ja bym powiedział, że środki wyrazu plus minus pozostały podobne, ale zmienił się ich wykorzystanie trochę.
Mhm.
No, czyli, czyli tak, czy, czy, czyli się tutaj zgadzamy, bo każdy utwór na tej płycie to jest jakby osobny spektakl, osobna opowieść, która ma swoją dynamikę, początek, rozwinięcie, zakończenie.
No, mniej więcej o to mi chodzi. No. Mhm.
To naprawdę daje pole do śledzenia, wbicia się w to bardzo, bardzo głęboko, śledzenia tych detali, tak?
Mhm. Ale mówisz, że to są osobne historie, opowieści, ale mi się akurat całości bardzo spójnie i bardzo, ba-, bardzo od początku do końca dobrze słucha.
Mm.
I, i przede wszystkim tak słucham tego albumu.
Mhm.
Poza całością wracam sobie od czasu do czasu chociażby do ostatniego utworu osobno, ale to nieco inna historia z tym, z tym utworem. Ale jeśli chodzi o, o całość, to emocje, mimo tego, że nieco inny sposób przekazywane, to są mniej więcej podobne.
Chociaż to, to są trudne emocje, tak? Jest ich cała, cała paleta.
Nie mówię, że nie.
<laughs> Mimo, mimo tego, że mówimy cały czas o jakichś niepokojących, przykrych klimatach, to jak się okazuje, to może to być bardzo zniuansowane i mamy tutaj chociażby właśnie tą fluktuację nastroju, jak w The Map, potem gdzieś w środku płyty ten przerażający Ontologist Nightmare. Bardzo podobają mi się też yy, rżnięcie z Bolcer. <laughs> Inaczej trochę trudno mi to nazwać, ale
To prawda. Głównie pod względem perkusji.
i riffów w niektórych, w niektórych kawałkach.
I riffów też. Też.
Bo to jest taki bolcer jakby już nie bolcerowaty.
Mhm.
Bardzo słychać tą melodykę, tą bardzo charakterystyczną e, konstrukcję riffu, ale
Mniej barbarzyński, bardziej zniuansowany, bardziej emocjonalny.
tak, tak.
Mi z kolei, żeby nie mówić tylko o rzeczach, które mi się podobają, to może powiem, co mi się nie podoba.
Mhm.
Nie podoba mi się niewiele, ale wciąż takie bardzo obecne w utworze The Essence Has Changed postmetalowy trzon tego utworu.
Mhm.
Riffy są, są żywcem wyciągnięte z, właśnie z takiego postmetalu podręcznikowego. No i tutaj nie do końca mi to gra. Może to tylko kwestia mojego gustu, który już od postmetalu odchodzi i trochę się już z tym osłuchał i, i, i ma dosyć. Tutaj próbuję to nieco być przepchnięte, na szczęście nie w całym utworze, właśnie głównie jeśli chodzi o, o gitarę i to mi tutaj trochę nie gra, to mnie trochę wyrzuca z, z, z rytmu, ale zaraz potem jest The Ontologist Nightmare, który już jest w ogóle... No.
Może chciałem poruszyć jeszcze tylko kwestię melodii, które są naprawdę bardzo proste, niekiedy oparte naprawdę o trzy, trzy dźwięki, a jednocześnie sprawiają, że jakoś czuję taką żałość i smutek w sercu, że um, no nie sądziłem, że, że tak proste rzeczy na mnie zadziała, zwłaszcza w tych momentach, kiedy wokal Tytusa schodzi na drugi plan, jakby produkcyjnie jest trochę przykryty przez gitarę i właśnie te melodie drążą, drążą, drążą i, i, i bolą.
Mhm. Mhm. A też się pojawiają tutaj takie bardzo fajne gitarowe, żeby nie powiedzieć trochę infantylnie przeszkadzajki, tym z, z numerem chyba, z, z go, współrzędne geolokacyjne.
Współrzędne. Mhm.
E, są takie przeszkadzajki w tle w tym utworze, które trochę tak są nie, nie w metrum, trochę tak wychodzą właśnie obok i, i tworzą taki niepokojący, taką niepokojącą dysharmonię, taki wręcz horrorowy element do tego dodają.
I w ogóle to, co powiedziałeś, metrum, rytmika tego krążka jest bardzo ciekawa, to nie jest wasz standardowy post-hardcore, tutaj naprawdę dzieją się całkiem nieoczywiste rzeczy, które jednak mają swój puls i wszystko osadzają w tym bardzo określonym kontekście.
Mhm. Mhm. I to, o czym mówisz tutaj, właśnie mi się bardzo podoba, ta nieoczywistość tego albumu. Właśnie może dlatego trochę mi przeszkadza ten jeden utwór, a raczej fragment tego jednego utworu, o którym mówiłem wcześniej, ponieważ on jest przewidywalny w pewien sposób.
Mhm. Jest tak bardzo spodziewany, że jest...
Tak, tak.
A, no dobra.
A, a reszta albumu po prostu słucham tego po kilka razy i wciąż mam takie momenty, których się nie spodziewam, które potrafią mnie uderzyć z całą mocą. Już dążąc do, do kulminacji, już na, na, na sam koniec mamy utwór Currents and Tides, który jest już wręcz no, punk rockowym utworem, powiedziałbym, na początku, bo jest to długi, długi utwór, ale początek ma taki punk rockowy drive i, i, i tutaj, o ile The Map, pierwszy utwór, jest takim wciąż nawiązaniem do ich twórczości poprzedniej, tak już Currents and Tides jest tym, co zostało wyciągnięte praktycznie tylko z, z tego ich współczesnego, e, współczesnej twórczości.
Mhm. Tak, tak, tak. Ma, ma taki drive rzeczywiście. Mhm. Płyta otwiera się, patrzcie gdzie byliśmy, a kończy się na zobaczcie na co nas stać.
Mhm.
Także to chyba wszystko. Dajcie znać, jak wam się podobał ten album. I nie przejmujcie się tymi etykietkami. Ja sam do hardcora bardzo mam duży problem, żeby się przekonać. Jeśli lubicie black metal, jeśli lubicie Bolcer, jeśli lubicie King Crimson, <laughs> Deathspell Omega, yy, posłuchajcie.
A jeśli nie lubicie Bolcer, jeśli nie lubicie Deathspell Omega, jeśli nie lubicie King Crimson, to i tak posłuchajcie, bo i tak tutaj znajdziecie coś yy, zupełnie innego również. To jest album, którego możecie słuchać spokojnie, jeśli boicie się etykietki post-hardcore, jeśli nie lubicie yy, wszystkiego co post, jeśli yy, trudno wam wchodzi yy, Hero, no cokolwiek. Po prostu warto do tego albumu podejść i spróbować się przekonać. Emocje tutaj zawarte nie są łatwe, ciężkie w, w przyswojeniu, chociaż no, może inaczej, wchodzą łatwo, ale odbijają się jednak na, na słuchaczu. Chyba po to się też słucha muzyki, nie?
Chyba tak. Tym razem zgadzamy się ze sobą. A wy oczywiście nie musicie. Cześć.